A co ty powiedziałeś? Żeby Janek tak na koniec już powiedział oby nie. A no o to mi chodziło.
A jak nazwiemy tę piosenkę?
Oby nie. A nie ma tytułu, zobaczymy, zobaczymy.
Magda stoi, gada z jakimś typem, co wygląda jak czarodziej. Dziwnie to wygląda z boku, no więc sobie tam podchodzę. Mówię, typie, wyglądasz co najmniej jak mafioza z Pruszkowa. On mówi, znam ludzi z Pruszkowa. I co, to szkoda dla mnie? Zaraz wyjmiesz klamkę i co, mnie odjebiesz? A on nawet nie przerywając tańca mi mówi, śmierć nie istnieje, aha. Wbijamy we dwójkę na Limes, aha. Pod palmą minął nas Steines, aha. Jeździmy tylko, bo fajnie, aha. Jeździmy tylko po frajdę. Psy chciały mnie spisać, no a ja pijany tak, że nie wiem, jak się nazywam. Jak zrobiłem wczoraj coś głupiego, no to wybacz mi. Nie pamiętam zbyt wiele jak kartridż.
Cały chodnik flaszek, potykam się, nie patrzę. Napisz, zanim zaśniesz, obudzę się na ławce. Oby nie, oby nie, nogi plączą mi się, jak myśli przy mojej ex. Oby nie, oby nie, język plącze mi się, jak ble, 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 ble.
Chciałem pójść do modnego klubu chlać do rana w sandałach, ale jakaś lala mi kazała wypierdalać, no to dzwonię do pana Solara, bracia Kufijana, no i wypierdalam z WWA się popalać. Coś tam mi mówiła, że to wiocha, tamta locha, męczy się dziwka w szpilkach, a mi oddycha stopa, chłopak jakiś nagle wlazł tam w skietach i kubotach, pytam się jej, o co chodzi, ona mówi klapki oka. Aha. Pytam, czemu tak niekonsekwentny jest ich lokal. Ona mówi, że widziała story ASAP Rocka, jak popyla obok ścianki w stylowych flip-flopach, a ja wyglądam jak czereśniak, no to suko popatrz.
Cały chodnik flaszek, potykam się, nie patrzę. Napisz, zanim zaśniesz, obudzę się na ławce. Oby nie, oby nie, nogi plączą mi się, jak myśli przy mojej ex. Oby nie, oby nie, język plącze mi się, jak ble, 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 ble.
Dla ciebie pojechałbym na Audio River, bo twoje długie, chude palce oplatają kierownicę Volvo, które wygląda jak Saab. Fajne, stare, nie wiem, bo się słabo znam. Jakoś tak, przy tobie robię się wylewny, chociaż już nie jestem taki. Wracam z trasy i tak myślę, zaraz stację, bo się chcemy napić. Wiśniowa najlepsza. Będę powtarzał bez przerwy. Wiśniowa najlepsza. Oho, jak Żabson w koncercie. Tamte pierwsze wersy napisałem, nie wiem o kim. Mijaliśmy panią na ekspresowej i pasował opis. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że tam wszystko dobrze. Wyglądała pani na zmęczoną, mam nadzieję, że odpocznie pani. Choć się pewnie nie poznamy, życzę, żeby się spełniły pani marzenia i plany. Może to była ta jedyna i by się nią trzeba zająć.
Może nie była taka piękna, jak mi się zdawało. Może nie, nie wiem. Pozdro.
Ostatni w kolejce, czekam na deszcz, stoję po wódkę, choć nie chcę. Wypiję, wyrzucę zakrętkę gdzieś, wyślę ci list w tej butelce. Ostatni w kolejce, czekam na deszcz, stoję po wódkę, choć nie chcę. Wypiję, wyrzucę zakrętkę gdzieś, nie myślę o tobie szeptem. Cały chodnik flaszek, potykam się, nie patrzę. Napij zanim zaśniesz, obudzę się na ławce. Oby nie, oby nie, nogi plączą mi się, jak myśli przy mojej ex. Oby nie, oby nie, język plączy mi się, jak ble, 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 ble.
Cały namiot skacze, jebać dopalacze. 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 Cały namiot skacze, jebać dopalacze.